Cześć wszystkim. Dzisiaj będzie raport z ostatniego tygodnia, czyli co słychać na froncie. No ostatni tydzień to była jakaś masakra, szczerze wam powiem. Tutaj nie będę nic ściemniał. Co drugi dzień praktycznie weterynarz. I tu prawdopodobnie jest to nasza wina, no bo pierwszy tydzień było praktycznie wszystko w porządku. Tam swoje trochę odchorowały. No i w poniedziałek się zaczęło. Tutaj ten Simek, co leży, miał biegunkę. Ten biały znowu zaczął harczeć, cały w śpikach na płuca. Tutaj ten brązowy dopiero też do siebie dochodzi po płucach. Czarny miał biegunkę. No i jedynie co, to ten brązowy tutaj, z nim jest wszystko w porządku. Po przyjeździe dostał zastrzyki na płuca, został zaszczepiony i na razie jest wszystko ok. A właśnie, miałem spytać się, zrobić taki mały konkurs, co to jest za rasa, ale ktoś pod ostatnim filmem się już wyrwał z odpowiedzią. Także gratuluję zwycięzcy i pozdrawiam. No więc do rzeczy. Tutaj myślę, że główną przyczyną tego całego zamieszania jest to, jak już ktoś wcześniej wspomniał, brak cielętnika. Tutaj wszystko stoi razem. No i to się odbija. Cielaki po przyjechaniu tutaj do nas łapią no, bakterie, wirusy z tej obory i zaczynają chorować. No i może to też działać w drugą stronę. One mogą znowu coś przywlec ze sobą i zarazić tą część, tak więc to już by było wtedy niewesoło. Więc no tutaj nie ma co ukrywać, jest to no duży błąd. Cielętnik będzie w planach gdzieś może za rok, półtora. Póki co przebudowywujemy drugą część obory na wolnostanowiskową, więc jak skończymy tam, zaczniemy działać tutaj. No i wtedy już będziemy właśnie robić jakiś cielętnik. Drugim powodem, dlaczego mogło się tak stać, że zaczęły tutaj nam chorować, no to tu jest trochę tych sztuk, 17 już. Kubatura budynku jest, jak widać, nie za duża. To jest stara chlewnia, przerobiona właśnie na oborę. I wilgoć, tak? Przeciągów nie ma. Staramy się, żeby nie było. Misiek, uciekaj. Staramy się, żeby nie było przeciągów, żeby temperatura też była w miarę ok, no ale wilgoć jednak robi swoje. Staram się, żeby była zawsze poniżej 70%.
poniżej tej właśnie górnej granicy, no ale nie zawsze się to udaje i to też mogło być przyczyną. Jedyne, czego sobie nie mogę zarzucić, to higiena i jakość podawanego pujła i paszy, no bo tutaj podaję w odpowiedniej temperaturze, zazwyczaj 38-39 stopni mleko. Wiaderka są czyste, także z tej strony raczej to nie jest moja wina. No i przez cały tydzień właśnie tutaj też chcę zaznaczyć, że do tej pory radziliśmy sobie tak, że no podawaliśmy kawę dla cielaków, które miały biegunkę. No i to zazwyczaj pomagało. Było 2-3 dni takiej mordęgi i potem wracaliśmy z powrotem do mleka i stopniowo znowu trzeba było wracać do tego mleka, bo żeby znowu biegunka się nie zaczęła. No i przez ten ostatni tydzień ten domowy sposób, że tak powiem, polecony przez weterynarza się nie sprawdził i zamówiłem sobie środek, pewnie większość z Was wie, co to jest i używa. Pektopro na biegunkę i po dwóch użyciach już widać znaczącą różnicę, jest znaczna poprawa, także ponad tydzień czasu nie mogliśmy dojść do ładu z kawą i dwa razy Pektopro praktycznie załatwiło sprawę, biegunkę wyeliminowaliśmy. A i co jeszcze? Właśnie szperając w internecie na temat tych biegunek, jak sobie z tym radzić, znalazłem artykuł. Gdzieś tam na jakimś uniwersytecie bodajże zrobili sobie badania i część cielaków podczas biegunki była odpajana mlekiem właśnie z takimi różnymi środkami hamującymi biegunkę, a część cielaków przechodziła z mleka na właśnie jakąś kawę, siemię lniane lub coś w ten deseń. I co się okazało? To znaczy nie, źle mówię. Część była odpajana mlekiem dalej, bez żadnych dodatków, a część była na kawie lub siemieniu lnianym i okazało się, że jedne i drugie miały tak samo długo tą biegunkę, z tą różnicą, że te na mleku nie miały spadka wagi. Spadku wagi, spadka. Nie miały spadku wagi po chorobie. No i tam też właśnie w tym artykule było zaznaczone, że podczas biegunki no zaleca się, żeby Żeby po prostu stosować dalej mleko i dodać do tego mleka właśnie jakiś środek hamujący biegunkę. I dzięki temu właśnie wyeliminujemy spadek wagi i ewentualny powrót biegunki podczas powrotu do mleka, gdybyśmy przeszli na kawę lub siemię lniane. W sumie mógłbym tego filmu nie nagrywać, nie pokazywać, że mieliśmy takie przygody. No ale jak już robimy taką serię, no to róbmy i podchodźmy do tego rzetelnie, nie ukrywajmy żadnych faktów. No oczywiście te częste wizyty weterynarza to już jest dodatkowy koszt, bo jak zazwyczaj za szczepienie płaci się 300 i jest z głowy, tak tutaj już poszło coś koło 700 zł chyba z tego co kojarzę. No także już koszty do góry, zysk będzie parę złotych mniejszy na sztuce. Powiedz coś mi się do kamery.
Temat. Czy w ogóle pan coś słyszał, wie pan, o co chodzi, bo nie do końca wiadomo, o co chodzi z tym zjawiskiem.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Dobra. W sumie chyba na dzisiaj byłoby tyle. Raport z frontu zdałem. A i co jeszcze chciałem powiedzieć, to to, że jestem debilem, bo zamiast dawać tutaj mleko 125, nie będzie widać, teraz będzie 125 gram na litr pujła, czyli jak daję im 2 litry, to 250 gramów na sztukę, tak mi się wydaje. To ja dawałem 125 gram na sztukę na 2 litry pujła, także dostawały 2 razy mniejszą dawkę tego mleka i nie wiem, czy to też nie przyczyniło się do powstawania tych biegunek. Tak więc sam sobie na koniec zaprzeczyłem, że nie mam sobie nic do zarzucenia. Jeżeli tu popełniłem błąd, no to biję się po piersi w tej chwili. No i co? Za tydzień będzie już podsumowanie stycznia, pierwszego miesiąca niepełnego. No i tu chyba sprzed kompa nagram, po prostu zrobię jakąś grafikę przedstawiającą, co ile mnie kosztowało. I chyba byłoby na tyle. A jeżeli byście chcieli jakiś film odnośnie biegunek u cieląt, no bo nie oszukujmy się, biegunka jest zagrożeniem śmiertelnym nawet dla cielaka, zaraz po chorobach płuc. No jest to jedna właśnie choroba płuc i biegunka, dwie najgroźniejsze zagrożenia dla cielaków. Tak więc jeśli byście chcieli takie, to ja się troszeczkę bardziej o tych biegunkach przygotuję i już poświęcę sobie cały odcinek na tym. Gdzieś, nie wiem, za tydzień może nagram też.
Dobra. Także dzisiaj byłoby na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. Cześć.